Co to jest?
To się.
To jest brokuł.
Baku.
Brokuł. A teraz co układamy?
Może, może, może maseczkę.
Marchewka. Może być marchewka, no.
Popatrz maseczkę do środka.
Mhm. Do środka trzeba włożyć, żeby marchewkę ułożyć. Tak.
Tutaj nie boli.
Co cię boli?
Tutaj.
Maziaziu tutaj. O nie.
Poszalałam jecie.
<laughs> Pocałowała ci mama, już nie boli, tak? Co? Hm? Dobra, mamy marchewkę?
No.
I co teraz układamy? Oj!
Pójdę tam, pójdę.
Miłusia tu siedzi. Później tamte puzzle ułożymy. No ale co tu teraz dalej układamy?
A zabadanka.
Bananka! Dzień dobry, dzień dobry, z tej strony. Na razie jeszcze, słuchajcie, siadam, zasiadłam do śniadania wczoraj o godzinie dwudziestej po koło dwudziestej drugiej chyba. Zrobiłam sobie makaron tagliatelle z łososiem i zostało mi trochę, więc sobie odgrzałam w mikrofali i zajadam na śniadanie. Słuchajcie, jakby ktoś chciał przepis, jest to makaron w takiej śmietance właśnie, tej osiemnasto chyba procentowej. Łosoś, prażony słonecznik, dynia, takie nasionka, czy taka cebulka, ta dymka, co tu jeszcze było? Koper, no łosoś i ser, ser taki włoski, takie plastry. No to jest po prostu przepyszne. No i trochę czosnku. I tu jeszcze dopijam kawkę, także dokończę sobie śniadanko i do Was się odezwę. Także jak jecie teraz, to smacznego.
Na dół, a tu rosa.
No, idziemy na spacerek zobaczyć. Rosa jest, tak. Mimi.
Idziemy.
No tutaj. Tu idziemy. No, witam się z tej strony z Wami. Słuchajcie, jest taka piękna pogoda jeszcze dzisiaj, że to jest w ogóle wow. Cieplutko, słoneczko grzeje, normalnie pięknie. Mam nadzieję, że w tą sobotę też będzie ładna pogoda, ponieważ mam tak zawalony dzień w sobotę, że, że to jest wow. A później jadę robić zdjęcia. Chodź, to się usiądziemy sobie. Także usiądziemy sobie na chwileczkę tutaj na tarasie z Antosią. Pogrzejemy się na słoneczku. Później mam w planach, jak będę mogła ją chwileczkę z kimś zostawić, jak się zajmie czymś, to ładna pogoda, no. E, to co? Nic mi w ogóle mnie nie widać, no. No niestety, czekajcie.
A to nie jest mokre? To jest mokre, nie siadamy tu. Tu siadamy, patrz, tu. Tu jest słoneczko, tu siadamy.
To na mój
Tu. Na krzesełko twoje, no. E, mam zamiar właśnie nagrać jeszcze tutorial, e, test tych, tej kolekcji z Wibo.
Mama.
Także nawet się na razie teraz nie malowałam, żeby później to nagrać, e, żeby jakiś filmik makijażowy wrzucić. Także my sobie z Antosią teraz siedzimy, cieplutko słoneczko, to można trochę pochilloutować i połapać ostatnie promienie słońca takiego letniego. Idziemy na mały spacerek tu koło domu i muszę wam powiedzieć, że po prostu jest tak, jakby była wiosna. A tu na dobrą sprawę zaraz jesień, wrzesień, październik i chodź Tosiunia, idziemy.
Ja.
No i lada moment i przyjdzie zima. Jakbym miała tak podsumować ten okres wakacyjny, to powiem wam szczerze, że tak zleciał niemiłosiernie, nawet nie wiem kiedy, a koniec końców był beznadziejny. Nigdzie nie byliśmy z dzieciakami, z dziećmi. No z tego względu właśnie przez tą całą sytuację. Koniec końców, wiecie, nie siedziało się zamkniętym w domu i... Idziesz, Tosiunia? Nie siedzieliśmy zamknięci w domu, ale na jakieś takie dłuższe i dalsze wyjazdy z dziećmi to niestety e, sobie podarowaliśmy po prostu w tym roku, ale mamy zamiar właśnie jeszcze e, wyskoczyć do Karoliny z nimi na weekend, tak tylko że w październiku jakoś.
Nie.
O, fu! No chodź!
Nie ma.
Fu!
Nie ma.
<laughs> Antosia! Mija, gdzie ty tam idziesz? Będziesz cała mokra. No, także e, póki co wakacje zostały przełożone na przyszły rok. No ale to, to chyba u dużej części ludzi tak zostało zrobione.
O, nie ma to, tylko jest taki ten ta zobacz.
No, ale znowu tak źle strasznie nie było. Wiadomo, brakuje takiego wyjazdu, po prostu takiego dłuższego wyjazdu wakacyjnego z dziećmi, całą rodzinką. Ale oprócz tego to... Popatrz, Tosiu, jaki tu jest ślimaczek mały w skorupce. No. Bo on jest schowany tu w skorupce, schował się. Wiesz? Szukasz? No.
To
Trzeba go wziąć i położyć na trawkę. Wiesz?
bo trzeba.
No, czekaj, weźmiemy go i położymy go na trawkę, żeby nie po auto po nim nie przejechało.
Nie, nie wiem.
O, mama go położyła tu na trawkę i, i pójdzie do domku, wiesz? Idziemy dalej?
To ty taki malutki.
Chyba nie jest. Maka.
No, oglądasz ślimaka? On ma tam, szuka domku, chodzi i szuka. Musieliśmy go przesunąć, żeby nie auto po nim nie przejechało, tak? Dobra, idziemy na spacerek dalej. Zaczęłam mówić właśnie, że, że mimo tego, że nigdzie tak na dłużej nie byliśmy, to powiem Wam, że e, tutaj u nas dużo grilla, basen, e, wiecie, jakieś place zabaw, także spoko.
Gdzie są klubcie?
Co to, Siuniu?
Gdzie są klubcie?
W skorupce? No gdzież? Gdzieśmy go zostawili? Dobra, jestem na chwileczkę w domu, zaraz zabieram się za wymierzenie kurtki, którą wystawiłam właśnie na Vinted, e, kurtki dziecięcej oczywiście. I tak sobie myślę, dziewczyny, że zabiorę się lada moment na dniach za ogarnięcie garderoby i posprawdzam sobie ciuchy i myślę, że zrobiłabym jakąś wyprzedaż, żeby puścić dalej w świat jakieś ciuchy, szmaty, bo uzbierało mi się trochę tego. Ja ogólnie jestem taką osobą, dziewczyny, która ma sentyment do ciuchów i często gęsto po prostu magazynuję, składam, odkładam i koniec końców tych ciuchów jest dużo. Wachluję sobie, żeby mi szybciej się e, stonizowała skóra, bo chcę sobie, słuchajcie, nałożyć tą maskę z Apis. E, testuję te maski i dziewczyny, słuchajcie, jeśli chodzi o tą maskę algową z Apis, ta intensywnie napinająca, to jest po prostu miazga. E, muszę kupić sobie jeszcze inne z tej serii, z tej takich, te maski algowe, one są świetne. Oprócz tego, że ona przepięknie pachnie, nie ma jej tu jakoś dużo, bo to jest, niby tutaj pisze, że to jest sto gram, ale to wiecie, na dobrą sprawę na całe to pudełko, no to jest może połowa tej maski, ale jest to ogólnie takie dosyć wydajne i powiem Wam, że naprawdę świetnie zdaje sobie, zdaje egzamin. No a ta maska witaminowa z witaminą C i białymi winogronami, no to dziewczyny, muszę Wam powiedzieć, że to jest miazga, też bardzo fajnie nawilżają. Nie mam tutaj, mhm, Antosia jest w aucie, ona to jest, będzie mechanik jak tata, e, także palcami sobie ją nałożę. To jest taka maska, która bardzo fajnie nawilża. Ją trzeba po prostu nałożyć um, na skórę, przytrzymać jakieś do dwudziestu minut. Ja to zazwyczaj tak do, zakładam, nakładam właśnie te maski takie, które tak się zostawia do pół godziny, a później ścieram. Na razie testuję, używam. Jeszcze nie zauważyłam, żeby jakoś tak, wiecie, nawet zniwelowała przebarwienia, no bo witamina C przy takim dłuższym, systematycznym używaniu e, sprawia, że znikają nam przebarwienia. Także póki co nałożę sobie maskę e, tą na twarz i pójdę właśnie do garderoby, do góry, wymierzyć tą kurtkę, e, a później zabieram się za obiadek.
E, kupiłam sobie właśnie jeszcze dzisiaj um, Wibo, Wibo Forever Better Skin. Odkupiłam na Vinted od dziewczyny nowy podkład. E, jak dziewczyny nie macie konta na Vinted, to polecam Wam założyć, bo naprawdę oprócz tego, że znajdziecie tam ciuchy, to często gęsto dziewczyny właśnie wystawiają kosmetyki, czy to używane, czy nieużywane. E, ja jak kupuję takie kosmetyki, wiecie, gdzieś tam od osób prywatnych, to zazwyczaj proszę o dowód zakupu, ble, ble, ble i ogólnie kupuję właśnie kosmetyki od osób, które mają bardzo dużo pozytywnych komentarzy, bo powiem Wam, że ten podkład Forever Better Skin, ja go uwielbiam, po prostu go uwielbiam i tu mam czwórkę i zamówiłam sobie jeszcze jedynkę, żeby właśnie mieszać. Także możecie sobie konto założyć. To nic nie kosztuje, a naprawdę bardzo fajne rzeczy można kupić. To jest takie, wiecie, coś a la Allegro w tym momencie. Kupujecie tam używane rzeczy. I ja pamiętam, jak kilka lat temu, dobrych kilka, kilka lat temu, jak ten Vinted dopiero wszedł, ja miałam tam kiedyś konto i nie było takich zabezpieczeń kupujących. Teraz jest taka, takie zabezpieczenie, że odbie-, bo wcześniej to było tak, że na przykład kupowałaś coś od kogoś, przelewałaś mu na konto i ten ktoś albo ci wysłał, albo nie wysłał, albo nie daj Boże wysłał jakieś szmaty. Miałam raz taką sytuację i myślałam, że po prostu mm, no, ryczałam, bo kupiłam bardzo drogą rzecz, zostałam, została, e, zostałam potraktowana po prostu jak śmieć i koniec końców oni wtedy nic z tym nie robili, a teraz jest tak fajnie zrobione na tym Vinted, że jest taka, e, jak kupujesz jakiś tam produkt od ym, jakiejś osoby, no to pieniądze tak jakby wiszą w takim portfelu internetowym i dopóki ty nie zaakceptujesz, e, że wszystko jest ok, wszystko się zgadza i jest w porządku, e, no to te pieniądze są wstrzymane, nie dostanie ich ta, ta która ci towar sprzedała, e, i w razie czego są zwracane do ciebie. Także bardzo fajnie, ja teraz tam też ostatnio parę rzeczy pokupowałam. Teraz właśnie ten podkład kupiłam, no i tak co jakiś czas sobie patrzę, szperam, co tam ciekawego jest. No i idę właśnie wymierzyć kurteczkę, bo zbliża się okres jesień-zima. Oczywiście mam dwie takie kurtki em, dziecięce do sprzedania, które e, wiszą, leżą na razie. Także dobra, uciekam na razie. W masce pochodzę i odezwę się później. Jak nie wiem, jeszcze nie ogarnęłam. E, mam nadzieję, że uda mi się dzisiaj tak nagrać, może po drzem, jak Antosia pójdzie na drzemkę. Teraz coś znowu chodziła na drzemkę, później nie chodziła, więc jak, jak mi się uda, to chciałabym nagrać właśnie ten test e, tych kosmetyków z Wibo, bo leżą tu na toaletce. A to jest ta bluza, którą kupiłam na ciuchach ostatnio. E, o, taka lekko oversize'owa, tu z rozkloszowaniem, tutaj unicorn, rękawy takie długie e, i to jest bluza z Primarka. I jest ciepła i najprawdopodobniej jak zmyję tą maskę, to sobie e, przebiorę na jakąś koszulkę, bo wyszło słońce. Także dobra, uciekam. Ech, działać dalej.
E, właśnie przyszła mi przesyłka z AliExpress. Słuchajcie, są to rzeczy, które zamawiałam w lutym. Oczywiście już pieniążki mi za to zostały zwrócone, bo nie dotarło. Złożyłam spór i tam może to, może niecałe piętnaście złotych za to. E, ale to, słuchajcie, zamawiałam e, dla Lenki na komunię. Taka ozdoba do włosów właśnie. E, no, także przyszła teraz. I te kolczyki też jej zamówiłam. Jakoś w lutym. Luty, chyba coś takiego, koniec lutego. To są takie, o widzicie, ładne, e, pozłacane kolczyki. Typowo takie dziecięce. Tu są takie kokardeczki, motylki i coś takiego. Także brawo. Koszt zwrócony został, e, a my mamy kolczyki. Ale muszę Wam powiedzieć, dziewczyny, że e, naprawdę bardzo duża ilość e, tych chińskich rzeczy typu biżuteria, właśnie jakieś takie rzeczy, słuchajcie, znajdziecie w naszych tych takich e, butikach fashion, gdzie są akcesoria, biżuteria, dodatki, ble, ble, ble. Na przykład weźmy nasz tutaj tarnowski Sajbazar, na którym ja bardzo często kupuję online, bardzo często kupuję online i też stacjonarnie, bo akurat e, ten butik Sajbazar mieści się w Tarnowie, na ulicy Krakowskiej, niedaleko mojego rodzinnego domu i za każdym razem jak tam jestem, to tam zaglądam, bo biżuteria jest po prostu boska. Ale jest wszystko to, co ja widzę w Ali, na AliExpress i to, co często na przykład kupiłam na AliExpress za niecałe pięć złotych, to na przykład w Sajbazar jest to za piętnaście dwadzieścia złotych. Nie są też jakieś to kolosalne pieniądze, jeśli na przykład zależy Wam na czasie, żeby przyszło coś fajnego, to tam możecie sobie zamówić właśnie albo online Sajbazar, tam gdzie zamawiałam, albo po prostu stacjonarnie, jeśli jesteście z okolic Tarnowa i tu i tak dalej. Ale podejrzewam, że jakby te kolczyki tam były w Sajbazar, nie widziałam, dawno mnie tam nie było, to pewnie by kosztowały coś koło dziesięć złotych. Tak, tak, koło dziesięć złotych, a za te jedne chyba zapłaciłam niecałe trzy złote. Także fajnie, Lenka się ucieszy, a podoba mi się, a z tym może jakąś stylizację zrobię. Także hello, witamy, dziękuję, AliExpress dotarło. Siemanko, siemanko, z tej strony skończę dzisiaj tego vloga, podejrzewam, że on będzie taki krótki. Udało mi się, dziewczyny, nagrać, o tu moja opaska, e, udało mi się nagrać e, test i recenzję taką właśnie, podsumowanie kolekcji Wibo Fill My Mind z e, Martą, zmalowaną e, i zrobiłam dwie propozycje makijażu, w sensie dwa oka. E, jedno takie o bardziej graficzne, w ogóle ta strona jest całkiem inaczej pomalowana, bo bronzer jest inaczej, róż, rozświetlacz, a ta druga strona jest taka klasyczna i siądę, ha, dzisiaj zmontuję vloga, jutro będę montować filmik.
E, ten z właśnie z tym, z tym makijażem, e, ale ogólnie muszę Wam powiedzieć, że mega mi się podoba. Uwielbiam się tak bawić makijażem, najchętniej bym tak trochę jeszcze pochodziła, ale to tak troszkę śmiesznie wygląda. E, no i tak tutaj bajzel teraz jest, wszystko jest narozwalane, także o, tu Wam pokażę tak właśnie z bliska e, te mieniące się brokaty. Czekajcie. Halo, ostrość na, na to. Wyłapie mi. Kurczę, wiecie co, dzieje, w ogóle dzieje mi się coś z tym. E, z... O, widać jak to się tutaj błyszczy, nie? W ogóle dzieje mi się coś z telefonem, no i... Dobra, nieważne. W każdym razie, no, piękne są te błyski. Tutaj mam teraz bajzel, teraz pasuje to posprzątać i poukładać w ogóle. E, no, także dobra. Ja uciekam, dziewczyny. O, tak wygląda jeszcze makijaż. Uciekam. E, vlog krótki, niedługi, taki naprawdę szybki, dzienny, na spontanie. Um, no, także widzimy się w kolejnych filmikach. Trzymajcie się, buziaczki, pa.